Dobry, witam serdecznie. Witam serdecznie w tym, w tym formacie, w którym nagrałem najwięcej filmów na playlistę ciekawostki. W tym formacie, w którym zazwyczaj czytam materiały, artykuły z jakichś stron internetowych, aczkolwiek pojawiały się już w tym, na tej playliście, playliście ciekawostki inne materiały, inaczej zrealizowane. Dzisiaj wracamy do tego tradycyjnego, do tej tradycyjnej metody, natomiast w przyszłości z ciekawostkami będzie troszkę inaczej, będzie więcej urozmaiceń, urozmaiceń, tak przynajmniej myślę, tak mi, taki mam przynajmniej plan, a jak to wyjdzie, to nie wiem. Moi drodzy, spotkałem ostatnio informację na różnych stronach internetowych, w różnych, na różnych portalach internetowych o tym, że naukowcy zaczynają mm, zaczynają kopać w miejscu, w którym prawdopodobnie spoczywa Arka Noego. A to, to jest młyn na moją wodę, bo ja ostatnio bardzo mocno i, i bardzo dużo czasu poświęciłem historii mm, gigantów. I tak prawdę mówiąc, to ja wiem, dlaczego ten potop musiał zostać spuszczony na ziemię, bo giganci rozrabiali strasznie. Oni tutaj wprowadzili na naszą planetę bardzo dużo zła. Ale o historii gigantów na pewno na tym kanale jeszcze będzie dużo e, mowy, będzie jeszcze sporo materiałów. Ja mam nawet e, taki artykuł już prawie że przygotowany, prawie gotowy, artykuł w formie mm, takiej akademickiej, e, w którym e, opisałem całą historię giga, gigantów na podstawie różnych ksiąg, księgi e, mm, Henocha, e, księgi gigantów, mm, eposu o Gilgameszu, ale jeszcze tego materiału nie publikuję. Być może on się na, pod koniec roku w jakiejś tam formie e, ukaże, a o gigantach jeszcze tutaj sobie porozmawiamy na pewno, z całą pewnością. Moi drodzy, żeby nie przedłużać tego wstępu niepotrzebnie, e, artykuł znalazłem na stronie ancient, ancientist kropka com. Prawdopodobnie będzie to e, angielskojęzyczna, więc będę miał tutaj tłumaczenie. Zaraz jeszcze to sprawdzimy. Tak, jest to, jest to a, e, angielskojęzyczna strona, więc e, artykuł będzie tłumaczony przez robota Google i czasami mogą te tłumaczenia być takie nieprecyzyjne. Jeśli uda mi się to wychwycić, to, to to wychwycę, a jak nie, to nie. <laughs> Artykuł um, ukazał się właśnie, kiedy on się ukazał? Czy jest tutaj jakaś informacja, czy to też takie, taki artykuł ni z gruchy, ni z pietruchy, bez żadnego e, podpisu, bez niczego, opublikowany dziewiątego maja, a więc dokładnie wczoraj. Archeologia e, wiadomości przez starożytnych, badania archeologiczne, ale nie jest podpisany, nikt tutaj się nie podpisał o tym artyk- pod tym artykułem, więc zebrano takie informacje chyba z wielu stron i podobnie jak ja po prostu przekopiowano, przekopiowano te informacje do tego artykułu. Niemniej artykuł chyba najlepiej mi odpowiada ze wszystkich, które czytałem na ten temat, dlatego jego właśnie chcę Wam tutaj przy, przybliżyć. Tytuł tego artykułu: Rozpoczęcie wykopalisk stu sześćdziesięciometrowej tajemniczej budowli, która prawdopodobnie była Arką Noego na górze Ararat. Prostokątna struktura o długości stu sześćdziesięciu metrów, odkryta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, a więc stosunkowo niedawno, na południowym zboczu góry Ararat i od dawna uważana za Arkę Noego, ponownie znajduje się pod naukowym nadzorem. Myślę, że o tej strukturze na e, górze Ararat ci, którzy interesują się starożytnością, z pewnością już słyszeli. Amerykańska grupa badawcza North Ark Scan rozpocznie wykopaliska w celu ustalenia, czy formacja jest naturalna, czy sztuczna. Zespół z siedzibą w Kalifornii współpracuje z lokalnymi tureckimi uniwersytetami, aby przeprowadzić skanowanie radarowe i analizy geologiczne regionu. Mają również na celu opracowanie planu ochrony obszaru. Ja to skanowanie radarowe już teraz Wam wyświetlam na ekranie, jak ono zostało wykonane i co na tym skanowaniu widać. Podtytuł tego artykułu. Pierwsze odkrycie dokonane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku za pomocą fotografii lotniczej. Miejsce to zostało po raz pierwszy zidentyfikowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, a więc stosunkowo niedawno. A cała historia ludzkości, wszyscy ludzie szukali, szukali Arki Noego. Na potwierdzenie czego? Na potwierdzenie tego, że był potop, że historia potopu to wydarzenie prawdziwe. Ja w to nie wątpię. Ja jestem przekonany, że tak było, bo zgłębiłem dokładnie historię gigantów, tych, którzy, na których został wydany wyrok. Gigantów, którzy musieli zginąć w potopie, bo bardzo mocno tutaj na ziemi narozrabiali. Jeszcze raz, miejsce to zostało po raz pierwszy zidentyfikowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku przez kapitana Ilhana Durupinara, inżyniera kartografa. Podczas analizowania zdjęć lotniczych wykonanych wokół góry Ararat w celach mapowych zauważył on kształt przypominający statek między wioskami e, o jeny, tureckie nazwy Telceker i Uzengili. Telceker i Uzengili. Widzicie, cała ludzkość przez tysiące lat szukała Arki Noego i dopiero e, kiedy zaczęliśmy nad ziemią latać samolotami, okazało się, że mamy szansę ją znaleźć. Czy ta struktura znajdująca się na zboczu góry Ararat to pozostałość po, ark, po Arce Noego? O tym przekonamy się już niebawem. A jeśli tak, jeśli to jest faktycznie Arka Noego, to znaczy, że co? Że cała Biblia mówi prawdę. A jeśli Biblia mówi prawdę, to ci, którzy twierdzą, że Boga nie ma, są, delikatnie mówiąc, w błędzie. Nezih Basgelen to jedno twierdzi. Może źle przeczytałem nazwisko, nie będę już próbował poprawiać, bo to dla mnie jest trudne y, czytanie, y, y, czytanie czegokolwiek z języków obcych, bo tak jak twierdzę i mówię zawsze, języki obce są mi obce. Ten Nezih twierdzi, to jedno z najbardziej znanych miejsc związanych z legendą o potopie. Legendą o potopie. A czy legenda o potopie, tak prawdę mówiąc, nie jest prawdą? Czy być może przestaniemy mówić o tym, o potopie jako o legendzie, a zaczniemy klasyfikować to wydarzenie, tą katastrofę jako fakt historyczny? Może tak być. Archeolog i dyrektor Platformy Monitorowania Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego Nezih Basgelen podkreślił historyczne i kulturowe znaczenie tego miejsca. Od legend po tradycyjne, teologiczne, po tradycje teologiczne, góra Ararat jest jedną z najczęściej kojarzonych lokalizacji z Arką Noego i historią Wielkiego Potopu. W Torze mówi się, że Arka wylądowała na górze Ararat, ale mamy też inną wersję, bo Koran wspomina o tym, że góra ta nazywała się Cudi. Nawet nie, nie brzmi to podobnie, prawda? Ale zarówno Koran, jak i Biblia, a także A także, oj, <laughs> zawsze mi ucieknie słowo i to najbardziej lubię, a także mity. E, wielu, wielu ludów twierdzą, mówią o tym, wspomina o tym nawet e, epos o Gilgameszu, nawet Mahabharata, że potop miał miejsce. Basgalen dodał, że pierwsza, pierwsze badania terenowe tej budowli rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i przyciągnęły międzynarodową uwagę. Bo pierwsze badania przeprowadzono w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i yy, roku sprawozdania opublikowane w czasopiśmie e, Hayat wraz ze zdjęciami wykonanymi przez znanego fotografa Arę Gulera przyniosły ogólnoświatową świadomość istnienia tego miejsca. Mamy świadomość istnienia miejsca. Miejsca na zboczu góry Ararat, które przypomina kształtem arkę, arkę Noego. Mało tego, nie wiem, czy tutaj w tym artykule akurat będą o tym pisać, e, pokrywają się wymiary arki z tym właśnie, e, no, z tym obiektem, który znajduje się na górze Ararat. Kolejny, o tak właśnie to jest, kolejny podtytuł. Wymiary ściśle odpowiadają opisom biblijnym. Basgalen zauważył, że pomiary miejsca dokonane przez kapitana Durupinara ściśle odpowiadają tym podanym w Torze. Kiedy Durupinar obliczył wymiary kształtu na zdjęciu, odpowiadały one dokładnie tym opisanym w Torze dla Arki Noego. Po tym sensacyjnym odkryciu Światowa Rada Kościołów wysłała sześcioosobowy zespół, aby zbadał to miejsce. trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku ich odkrycia zostały przedstawione w wydaniu magazynu Hai, Hayat z dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku pod nagłówkiem Czy Arka, czy to Ar, czy to Arka Noego? Trochę mnie tutaj zaniepokoiło to, że y, sprawą tego y, obiektu y, zajęły się kościoły, różne kościoły, nie piszą tutaj jakie, bo kościoły bardzo wiele rzeczy przemilczają, wręcz zakrywają i robią to celowo, bo czasami takie prawdziwe odkrycia, dowody na, na coś nie pasuje im do ich przekazu, jaki głoszą, ale to pomijając już to wszystko. Nowe skany radarowe na pewno rozpalają zainteresowanie naukowe. Na nowo rozpalają. A, a kto mnie rozpali? Czy ja jestem jakiś dzisiaj śnięty, że nie mogę sobie <laughs> poradzić z czytaniem? Chyba tak. Zespół Noah's Ark Scan niedawno ujawnił, że obrazowanie radarowe Że obrazowanie radarowe odkryto prostokątną, że chyba w obrazowaniu radarowym, tutaj ta właśnie, to właśnie tłumaczenie z języka angielskiego na polski, odkryto prostokątną strukturę zakopaną kilka metrów pod powierzchnią. Mierząca sto sześćdziesiąt metrów długości i położona w gładkim, owalnym wzgórzu formacja ściśle odpowiada opisom arki. Przeprowadzimy systematyczne wykopaliska, aby ustalić, czy struktura jest sztuczna. Wyniki mogą mieć znaczenie zarówno naukowe, jak kulturowe, powiedzieli członkowie zespołu badawczego. I kolejny podtytuł tego artykułu. Miejsce jest chronione od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku jako obszar dziedzictwa przyrodniczego. Już położono na tym łapy. Tak jak mówiłem wcześniej, już komuś nie pasuje to, że jednak tam znajduje się arka, a jeżeli znajduje się arka, to potwierdza ona Biblię, a jeżeli potwierdza Biblię, to rozmija się to z naukami przeróżnych kościołów. I to jest niedobre. No ale cóż, taki świat. Być może trzeba będzie kolejnego potopu, bo chyba kolejni giganci tutaj zaczynają za mocno rozrabiać. Amerykański badacz Ron Wyatt przeprowadził w latach osiemdziesiątych rozległe skany radarowe tego obszaru, publikując swoje wyniki w książce Discovered Noah Ark. Wydarzenia te doprowadziły do tego, że Ministerstwo Kultury i Turystyki Turcji uznało to miejsce za naturalny obszar chroniony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wspominając własne doświadczenia terenowe, Basgualen stwierdził: w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku podczas służby wojskowej odwiedziłem to miejsce na prośbę dowódcy dziewiątego Korpusu. Uważam, że formacja przypominająca okręt mogła z czasem przesunąć się w dół zbocza. No to akurat zrozumiałe, prawda? Że jeżeli arka osiadła gdzieś tam na zboczu góry Ararat, to w ciągu tysięcy lat, w czasie i swojego rozkładu także, mogła gdzieś tam sobie troszeczkę się obślizgnąć, że tak powiem, użyję bardzo takiego nieodpowiedniego słowa, obsunąć, o, obsunąć po, po zboczach góry Ararat. Kolejne, kolejny podtytuł. Otwarte, otwarte na spekulacje, ale nauka może wkrótce do, dać jasność. Chyba źle przetłumaczone, ale trudno. Eee, ważne, że tutaj jest szansa na to, że nauka może dać jasność, a więc te moje obawy przed tym, że Kościół położy na tym łapy, być może nie są tutaj ee, Podstawne. Nie bezpodstawne, tylko podstawne. Pasqualen podkreślił, że chociaż ten, że temat, że chociaż temat ten od dawna pozostawie, pozostawał przedmiotem spekulacji, współczesne technologie mogą obecnie przynieść bardziej jednoznaczne wyniki. Ten temat zawsze przyciągał uwagę i spekulacje, ale dziś dzięki technologii dronów, skanowania LIDAR, radarowi poten, e, penetrującemu grunt i, a, i analizom laboratoryjnym możemy teraz uzyskać znacznie bardziej wiarygodne i porównywalne dane. Ciekawy jestem, co w wyniku tego skanowania e, mm, radarami naukowcy odkryją. Myślę, tak myślę, że być może potwierdzą, iż jest to faktycznie Arka Noego. Bardzo bym tego chciał. Bardzo bym tego chciał, bo ja akurat jestem człowiekiem, który zgłębił temat potopu, zgłębiłem temat potopu pod kątem tego, jaka była jego przyczyna tak naprawdę, jaka była przyczyna potopu. Opowiem o tym niebawem na swoim kanale, może nie teraz na wiosnę, nie latem, bo czasu na to nie będzie, ale już jesienią do, te, do tego tematu wrócimy, do, te, do tematu gigantów wrócimy z całą pewnością, bo to oni byli przyczyną tego, że Bóg zdecydował się zatopić całą ziemię. Giganci i to, co oni tutaj na ziemi wyprawiali. A co wyprawiali? Oj, gdybyście zerknęli do Księgi Gigantów, do Księgi e, Henocha, do eposu o Gilgameszu i zechcieli się zagłębić w to, to byście z całą pewnością mm, nie dziwili się wcale, że wody potopu musiały zatopić ziemię. Bo to, co giganci wyprawiali, było po prostu nie do przyjęcia. Tego się nie dało zaakceptować. Oni musieli zostać unicestwieni. To tyle, jeśli chodzi o ten artykuł e, o Arce Noego. O tym, że być może wiemy, gdzie ona spoczywa. Być może znaleźliśmy, znaleźliśmy Arkę Noego. Ja tylko przypomnę, że ten kanał, kanał W świecie Króla Myśli, Utworzyłem na YouTube właściwie w jednym celu, w celu promocji swoich, swojej działalności literackiej. Jestem pisarzem, jak na razie pisarzem, samowydawcą. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Swoje książki wydaję, publikuję i sprzedaję sam. Możecie je nabyć na stronach Księgarenki Marfish. Musicie się tylko śpieszyć, bo trylogia fantasy Król Myśli właściwie to już jest finał sprzedaży i być może ktoś, kto ten film obejrzy gdzieś tam za pół roku czy za rok i zajrzy do księgarenki, to zauważy, że już tych książek po prostu nie ma, że są niedostępne. Być może tak będzie. A wszystkich zapraszam do komentowania. Coraz ciekawsze komentarze pod moimi filmami się ukazują, za co bardzo jestem wdzięczny i bardzo dziękuję. Zapraszam Was do komentowania, zapraszam do, pisa do, pisa do pisania e, e, opinii na temat tego, co tutaj przygotowuję. E, I zachęcam Was także do mm, udziału w audycjach live, audycjach Nocne Marki, które to Nocne Marki nadaję średnio raz na dwa tygodnie w sobotę albo w niedzielę. Lajkujcie moje filmy, wtedy ja będę miał większe zasięgi, będzie nas więcej, będziemy mieli tutaj o czym porozmawiać. Ci, którzy uważają, że jestem tego wart. Ci, którzy uważają, że jestem tego wart, tych zapraszam na stronę Patronite i na wsparcie mnie e, takie, mm, takim abonamentem, jak to zwał, jak zwał, tak zwał, nie abonamentem, taką po prostu e, takim wsparciem gotówkowym, krótko mówiąc. No. Trudno mi zawsze e, dziś jakoś skromność mi nie <laughs> pozwala na to, żeby, żeby żebrać o pieniądze, ale jako pisarz, samowydawca po prostu tego waszego finansowego wsparcia e, potrzebuję i bateria mi padła w, w kamerze. <laughs> Się okazało, że nie była podłączona do prądu. E, kamera. E, jeszcze raz powiem, pisarze w Polsce mają przerąbane i e, tak naprawdę, jeśli lubicie któregoś z polskich autorów, a jest ich bardzo dużo teraz, e, i chcecie czytać ich książki, to kupujcie ich książki. Nie ściągajcie gdzieś tam jakichś lewych plików z internetu. Po prostu wspierajcie swoich ulubionych pisarzy, a naprawdę jest kilku wartościowych dzisiaj polskich pisarzy, bo sam ich czytam. Wspierajcie, kupując ich książki. To najlepsze, najlepsze wsparcie dla, dla pisarzy, nie tylko samowydawców. A ja jeszcze, jeszcze Zachęcam Was do tego, abyście wsparli mnie, takiego małego, małego pisarzyka tutaj, do tego na portalu, na portalu Patronite. A i dzisiaj coś nie poszedł ten materiał. Właściwie powinienem go nagrać jeszcze raz, bo gdzieś jakoś tak nie w formie jestem, nieskładnie mówię, ale wiecie co, ja lubię, jeśli coś jest nagrane tak na żywo, od serca, niereżyserowane. Dlatego ten materiał właśnie w takiej formie, nie do końca dopracowanej, puszczam i nie będę się tego wstydził. Dziękuję Wam za uwagę. No tak, będzie tego tutaj cały czas, coraz więcej, więcej, więcej. Głupoty gadam. Znaczy, kanał się rozwinie, no. Hej!